Julia Olechno, witam Państwa w Lubuskim Studio. Dzisiaj moim i Państwa gościem będzie Pan Mirosław Glaz, prezes Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Zielonej Górze. Dzień dobry, Panie Prezesie.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry Państwu.
Tak na sam początek chciałabym zapytać, czym tak naprawdę zajmuje się fundusz?
No to jest bardzo takie szerokie pytanie. Postaram się tak w pigułce przekazać. Fundusz, który powstał dawno temu, miał na celu jakby być tym funduszem takim stricte finansowym i finansuje ochronę środowiska. Skąd bierzemy pieniądze, środki finansowe na tą działalność? Przede wszystkim są to opłaty, które wprowadzane są za składowanie odpadów, przez Urząd Marszałkowski ściągane i do nas trafiają. Mamy około tam 8-9 milionów, które do nas wpływają. Fundusz przede wszystkim udziela pożyczek. Pożyczek dla samorządów, jednostek samorządu terytorialnego, czyli gmin, powiatów. Udzielamy pożyczki na wodno-kanalizacyjne sprawy, czyli inwestycje, czyli tutaj może powstać stacja uzdatniania wody, mogą kanalizację i to finansujemy. Samorząd się do nas zwraca. Oczywiście musi być spełniony zawsze tak zwany efekt ekologiczny, czyli osiągamy albo neutralność środowiskową, albo polepszamy. Finansujemy też na przykład autobusy elektryczne, które jeżdżą, na przykład Związek Powiatowo-Gminny tu Zielonogórski od nas takie pożyczki otrzymywał. Ale mamy też inne propozycje, są to propozycje związane dla osób fizycznych. Szczególnie to <clears throat> do tej pory była Moja Woda, czyli tak zwane przydomowe zbiorniki wody zbierane, dofinansowane było 5 tysięcy i w tym roku najprawdopodobniej również będziemy mieli ten program. Największy program, który realizujemy jako fundusz, jest to Czyste Powietrze. Czyste Powietrze, czyli dofinansowanie do termomodernizacji, czyli jeżeli ktoś jest właścicielem domu jednorodzinnego, może sobie ocieplić, wymienić okna, wymienić drzwi, oczywiście piec, centralne ogrzewanie i to wszystko ma pozwolić na to, że będziemy mieli lepszy klimat, lepsze powietrze i taką neutralność klimatyczną zakładamy, że osiągniemy tam w 2030-2040 roku, bo program...
Czyli tak niedługo.
Tak, ale program ma bardzo dużo pieniędzy, bo to jest 100 miliardów, ale kłopoczemy się troszeczkę, jeżeli chodzi o realizację. Nie będę wchodził tutaj w szczegóły, pani pytała, czym się zajmujemy. Również przekazujemy środki do samorządów na likwidację azbestu. Także jest to wielorakie takie działanie. Edukację ekologiczną wspieramy. Wspieramy bardzo mocno OSP, czyli jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, Państwową Straż Pożarną, czyli tam, gdzie możemy pomagać w środowisku, bo zawsze mam pytanie, a dlaczego OSP? Bo OSP chroni w różnych sytuacjach powodzi, katastrof.
Mhm.
Tam staramy się te nasze środki finansowe lokować.
Czyli tak reasumując, bardzo szeroko zakrojone działania ekologiczne.
No i bardzo ładnie pani to ujęła takim jednym zdaniem, natomiast no ja tak troszeczkę szerzej to przedstawiłem, bo bardzo często nas się myli. Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska i Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Każda z tych instytucji zajmuje się czym innym. My nie kontrolujemy, nie nakładamy kar, my wspieramy, żeby chronić środowisko i żeby ta gospodarka wodna była zrównoważona.
Czyli można powiedzieć, że są Państwo tymi dobrymi policjantami, którzy tylko pomagają.
Znaczy przede wszystkim staramy się pomagać, no tam gdzie wiadomo, gdzie pożyczki, no to są zwrotne, ale też są bezzwrotne. Udzielamy dotacji bardzo dużo, czyli to są środki bezzwrotne do samorządów, do jednostek budżetowych, państwowych.
Mhm.
Także to jest nasza taka codzienna praca. 90% naszej pracy w tej chwili zajmuje czyste powietrze. To, co powiedziałem wcześniej, ogromny program, już takiego programu nie będzie w Polsce najprawdopodobniej długo, który ma doprowadzić do tego, że mamy jeszcze około 2 milionów domów jednorodzinnych, w których są kopciuchy, które są nieocieplone, które te straty ciepła są bardzo duże.
Mhm. Mhm.
I to jest cel postawiony przez Unię Europejską, żebyśmy doszli do takiej zeroemisyjności, bo 35% tych zanieczyszczeń wszystkich to jest z domów jednorodzinnych.
No właśnie, bo tutaj u nas w Zielonej Górze nie obserwuje się często żadnego smogu, ani takich, no mamy bardzo dobre powietrze, bo nawet na tej tablicy przy Urzędzie Marszałkowskim często jak jadę do pracy, to widzę, że mamy bardzo dobrą jakość powietrza.
Pani redaktor, Zielona Góra i województwo lubuskie 50% zalesienia. A może pani pojechać na Śląsk i tam, gdzie jest miasto na mieście, zaczynając Katowice, Sosnowiec, Jaworzno, no to tam jest duży problem. U nas cieszmy się, że mamy mniejszy oczywiście, ale też mamy jeszcze sporo, sporo pracy. Do tej pory 16 tysięcy wniosków wpłynęło do funduszu. Przekazaliśmy około 500 milionów, ale przed nami jeszcze duża, duża praca.
Mhm.
To jeszcze nie jest tak, że to zakończyło to, co trzeba zrobić w województwie lubuskim. No a jakość powietrza raz jest lepsza, raz jest gorsza i w Zielonej Górze też tak bywa, ale cieszymy się, że jest ona taka fajna. Tutaj mamy autobusy elektryczne już od dawna. Wiele już rzeczy zrobiono.
Mhm.
Zakłady pracy, które u nas funkcjonują, no nie są tak emisyjne. Wiadomo, od wielu lat już tam, gdzie używano węgiel, to powstały filtry na tych kominach. To wszystko powoduje, że dzisiaj żyjemy w lepszych warunkach takich klimatycznych.
Mhm. Ja bym chciała jeszcze wrócić do tych dofinansowań. Jak taki zwykły zielonogórzanin może złożyć wniosek o dofinansowanie? Jakie musi spełnić warunki?
Panie redaktor, jeżeli chodzi o czyste powietrze, bo na tym się skupiamy, bo to jest dla osoby fizycznej. Taka osoba Jeżeli spełni warunki, a warunki są takie, jeżeli nie jest właścicielem domu jednorodzinnego minimum 3 lata, musi być właścicielem.
Mhm.
Nie przekracza 135 tysięcy dochodu rocznego. Jedna z osób. Nie łączymy, tylko jedna osoba. Może złożyć wniosek, przychodzi do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska lub przez stronę internetową, generator wniosków jest i wypełnia ten wniosek. Trzeba oczywiście wszystko wypełnić tak, jak tam jest, spełnić jeszcze pewne kryteria, które powodują, że dostaniemy większe lub mniejsze dofinansowanie. Jeżeli dochód jest bardzo niski, powiedzmy na poziomie, tutaj już tak szczegółowo nie powiem, ale tam około 1800 zł, to można liczyć na dofinansowanie 170 tysięcy. To jest pierwszy, najwyższy poziom, ale wtedy taka osoba musi już przyjść do funduszu lub do gminy, bo wniosek musi być złożony przez operatora.
Mhm.
A operatorami są gminy lub fundusz tam, gdzie gminy nie obsługują.
Mhm.
Czyli przychodzi i my pomagamy wszystko. Jeżeli jest dochód większy, czyli ten już będzie drugi próg, tam powiedzmy do 2,5 tysiąca, dofinansowanie będzie wynosiło tam około do 90 tysięcy. Można złożyć samodzielnie lub można przyjść do operatora, żeby pomógł.
To jest dofinansowanie zwrotne czy bezzwrotne?
Nie, nie, to wszystko jest bezzwrotne.
Mhm.
To jest wszystko, ja zaraz jeszcze dopowiem. No i w tej do 135 tysięcy składa się wniosek, można otrzymać tam około 40-50% dofinansowania, to też będzie około 50-60 tysięcy. Bezzwrotnego dofinansowania na wymianę pieca, centralnego ogrzewania, okien, drzwi, bramy garażowej, wjazdowej i chyba ocieplenie powiedziałem? Termo? Czyli jeszcze ocieplenie całego budynku.
Czy to jest tak, że, przepraszam, że przerwę, czy to jest tak, że osoba, która składa o to dofinansowanie, czy to ona wybiera, na co przeznaczy te środki, czy to jest odgórnie założone?
Może wybrać z tych obszarów, czyli będą drzwi, okna, termo, jedno, piec i tutaj jakby całe centralne.
Mhm. Mhm.
Zasadniczo musi zrobić na początek audyt energetyczny. Do tej pory tego nie było. Teraz audyt określa, co trzeba zrobić.
Mhm.
Także zasadniczo nie ma innej możliwości niż z audytu to, co jest, trzeba wykonać, bo na koniec całości inwestycji musi być wystawione świadectwo energetyczne, że wszystko to zrobione zgodnie ze sztuką.
Rozumiem. Mhm.
Pani pytała o dofinansowanie bezzwrotne. Bezzwrotne jest netto, czyli VAT, który trzeba zapłacić, no to trzeba ze środków własnych tutaj przekazać. Nie?
Mhm.
Natomiast pozostałe środki nie ulegają oddaniu, natomiast są kontrolowane przez 5 lat.
Mhm.
Wysyłamy kontrolę, nie można zmienić w tym czasie pewnych, znaczy tych rzeczy, które się zrobiło, nie wolno zmienić.
Mhm. Mhm. Mhm.
5 lat jest tak zwanej trwałości projektu. I w tym czasie No jeżeli to jest dobrze zrobione, no to będzie tak, taniej dla beneficjenta, lepiej dla środowiska, bo audyt pokazał, że to trzeba zrobić, świadectwo mówi, że to zostało zrobione i o to nam chodzi. Mamy wtedy lepsze powietrze, a jeżeli chodzi o beneficjentów, mają mniejsze rachunki, cieplej, no i lepiej, wygodniej się żyje.
Jak wiadomo, jak ludzie dostają jedno, to chcieliby jeszcze drugie, stąd moje pytanie, ile razy można składać wniosek o dofinansowanie?
Raz. Można raz złożyć taki wniosek, jeżeli otrzyma się to dofinansowanie, no to nie ma kolejnej możliwości, dlatego też w tej chwili, w tej edycji programu preferowane jest kompleksowe wykonanie. W poprzedniej była jeszcze fotowoltaika, bo tak się zastanawiałem tam w międzyczasie, ale my już nie mamy tej fotowoltaiki, bo piece mogą być tylko i wyłącznie w tej chwili, to są pompy ciepła, piece na pelet, ewentualnie elektryczne ogrzewanie. Gazowego już nie ma, w poprzednich edycjach jeszcze było gazowe. No i tak to fajnie się łączyło, jak była fotowoltaika i pompy ciepła. W tej chwili nie ma, jest program Mój Prąd, ale nie składa się do nas, tylko do Narodowego Funduszu.
Czy w takim razie można powiedzieć, że wszystkie te transformacje to już nie jest wybór, a konieczność?
Transformacja energetyczna jest koniecznością i od niej nie uciekniemy. Nie ma takiej możliwości. To, co my robimy w tej chwili i to, co staramy się wykonać, to jest jeden z etapów, ale ona będzie dochodziła. Oczywiście te ETS-y, to wszystko, wiadomo, że to na dzień dzisiejszy jeszcze nic nie jest tak do końca powiedziane, że tak musi być, te opłaty, rezygnacja z samochodów spalinowych, rezygnacja z węgla.
Mhm.
Myślę, że to nie będzie takie szybkie też.
Mhm.
Nie da się zastąpić na dzisiaj węgla, który jest w elektrowniach, OZE, bo to nie jest takie proste jeszcze dzisiaj. Natomiast węgiel, który jest używany i w tych elektrociepłowniach, on jest również wykorzystywany w tej chwili ekologicznie, czyli są filtry.
Mhm.
To nie jest tak jak kiedyś, że wszędzie dym leciał i tak dalej. Nowe technologie <laughs> pozwalają też <clears throat> korzystać z węgla i myślę, że jeszcze ten czas nie nadszedł, że my zrezygnujemy z węgla całkowicie w ogrzewaniu takim miejskim, blokowym, gdzie tego ogrzewania potrzeba dużo.
Mhm.
Natomiast w domach jednorodzinnych to, co zostało zaproponowane, no to będzie eliminowało jednak węgiel w ogóle z użycia.
Mhm. Czy jeżeli dobrze rozumiem, to planem jest takim, żeby dotrzeć do wszystkich, nawet tych takich najmniejszych miejscowości i po prostu wyeliminować całkowicie ten węgiel?
Plan jest taki, jak powiedziałem, 100 miliardów, żeby dotrzeć do każdego, kto chce skorzystać i kto powinien skorzystać. W tych planach były również kary później gdzieś tam przewidziane.
Mhm.
Ja jestem zwolennikiem nie karania, tylko uświadamiania właśnie tej edukacji ekologicznej, docierania do ludzi, żeby chcieli to zrobić. Tym bardziej, że dostaje Od tych powiedzmy tam 60 tysięcy do 170 tysięcy to są pieniądze gratis na to, żeby wykonać. Nikt nie oczekuje zwrotu, tylko żeby było to zrobione.
No tak.
A VAT tylko, no to już są środki, które i tak trzeba gdzieś tam zainwestować. Także chcemy dotrzeć oczywiście do wszystkich. Po to operatorami stały się też gminy. W naszym województwie mamy 50% gmin, 42, to tam się waha, są operatorami. Tam, gdzie nie, to my jesteśmy operatorem zastępczym, czyli te najbiedniejsze osoby, te, które dostają największe dofinansowanie, przychodzą i my pomagamy. W gminach są osoby przygotowane i u nas tak samo wypełniamy wniosek, prowadzimy za rękę. Od początku do końca. To wynika z tego, że było wiele nieprawidłowości w poprzedniej edycji.
Mhm.
I mamy kłopoty z rozliczeniami, bo wielu wykonawców na przykład znikło z rynku, a zaliczki były pobrane, ale też no, taka sytuacja jest bardzo trudna dla beneficjenta, bo jeżeli zniknął wykonawca, który wziął zaliczkę, bo tak program przewidywał, to ja będę prosił od beneficjenta zwrot.
No tak, i co w takiej sytuacji? Mhm.
Ale trwają prace w Sejmie, żeby no jednak to w jakiś sposób unormować, bo ten beneficjent nie jest winny.
No tak.
Nie są to nagminne, bo też nie można powiedzieć, że to były nagminne, bo nagłaśniano, telewizja nagłaśniała te sytuacje, bo w samym programie tych nieprawidłowości jest około 0,6, ale to dotknęło trochę osób i dlatego te zmiany nastąpiły i operatorów wprowadzono, żeby zabezpieczyć te najbiedniejsze osoby, które korzystają z największego dofinansowania, bo zaliczka w dalszym ciągu jest, zaliczka jest 30%, ale od 170 tysięcy, no to już ona też jest znaczna. I tutaj ten operator, co prowadzi za rękę cały, do końca prowadzi inwestycji i sprawdza, czy wszystko jest zrobione tak, jak należy. Ja spotykam się z naszymi wykonawcami tutaj na terenie Lubuskiego i tutaj ta współpraca jest bardzo dobra. No wiadomo, że są różne, przy takiej skali różne nieraz problemy, ale staramy się, rozmawiamy, żeby to szło, bo i mi zależy, wykonawcom zależy, no i beneficjentowi, żeby to wszystko dobrze się kończyło.
No oczywiście. A przed jakimi największymi wyzwaniami ekologicznymi stoi w tym momencie nasz region?
W naszym regionie mamy problem, znaczy jest więcej tych problemów, ale jest taki problem, który to Zatonie, o ile dobrze pamiętam, gmina Otyń.
Mhm.
I na to przeznaczyliśmy środki finansowe i myślę, że w przyszłym roku uda nam się to załatwić. Z panią wójt Otynia, Barbarą Wróblewską. Jesteśmy już bardzo daleko posunięci. Przygotowaliśmy środki jej na dotację, trochę na pożyczkę. Nie będę mówił, jakie to są środki, ale nie są to małe i jest szansa to zakończyć, bo jednak ja tam ostatnio byłem, no tam obok pobudowano domy jednorodzinne. Ludzie żyją w takiej bombie trochę ekologicznej.
No tak.
Właściciel, który to miał, zniknął. To są bardzo trudne tematy, bo jak nieraz słyszę, że to jest proste, to nie jest proste.
Mhm, mhm.
I pani wójt podjęła się naprawdę wyzwania przejęcia tego terenu. I jak przejmie, wtedy my to sfinansujemy. Jesteśmy w kontakcie z Ministerstwem Klimatu, z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska.
Dla mnie to jest wyzwanie i to chcemy załatwić w przyszłym roku.
No tak, pamiętam tą niechlubną niestety historię i ten niechlubny dzień.
No, także tutaj to, no i oczywiście w dalszym ciągu będziemy wspierali usuwanie azbestu. Jednak jego jest dużo. W tym roku przeznaczyliśmy 1 300 000 i to jeszcze było za mało, bo gminy złożyły na 2,5 miliona zapotrzebowanie, także to też będziemy starali się powoli usuwać. My płacimy za utylizację, gminy to obsługują.
A tak chciałabym też zapytać bardziej od takiej prywatnej strony, z czego czerpie Pan największą satysfakcję z tej pracy?
Znaczy, panie redaktor, ja pracowałem w wielu miejscach, jeżeli chodzi o samorząd, czyli byłem zastępcą burmistrza, byłem starostą, byłem również dyrektorem Departamentu Infrastruktury Społecznej w Urzędzie Marszałkowskim. To są miejsca takie jak i fundusz, w którym człowiek może się realizować i kreować to, co powoduje zmiany, zmiany na lepsze. Jak w starostwie mogłem walczyć o szpital, o drogi, dla mieszkańców po prostu. Teraz też traktuję to jako służbę. Staramy się, żeby jednak ten nasz rozwój taki, powiedzmy, ekologiczny, to co pani powiedziała przed chwilą, szedł w dobrym kierunku. Ja się cieszę, gdy nam się to udaje, gdy dajemy nowe programy. Właśnie azbestu nie było do tej pory z naszych środków własnych, to w zeszłym roku daliśmy edukację ekologiczną. To wszystko cieszy, jest zainteresowanie, jest fajna współpraca z organizacjami pozarządowymi. Ja sam wywodzę się ze środowiska NGO-sów, więc tutaj mocno staram się je też wspierać. No i to daje bardzo dużą satysfakcję, jak widzę ludzi, którzy się cieszą, strażaków, ochotników, no to już jest zawsze no tak bardzo cieszy, gdy oni z każdego zakupu, wiadomo, że nie dla siebie też, bo ratują życie, jeżdżą na akcje, no to taka satysfakcja jest bardzo duża wówczas, że możemy wspierać, że możemy ten rozwój w województwie lubuskim, czy OSP, czy innych instytucji tutaj naprawdę finansowo wspierać.
Mhm. A Zielona Góra, a właściwie nasz region, jakby Pan opisał, jak plasujemy się, patrząc na resztę Polski?
W kontekście?
W kontekście dbania właśnie o środowisko, o ekologię.
Znaczy myślę, że my jesteśmy w dobrym miejscu, tak jak powiedziałem, zresztą to też powoduje, mamy te 50% zalesienia, nie mamy takiego przemysłu bardzo agresywnego, jak w innych regionach, także
To nas ratuje.
to nas ratuje, ale też myślę, że dobra polityka włodarzy gmin, przedsiębiorców, właścicieli, że jednak tutaj bardzo mocno na tą ekologię jednak stawiamy i wszystkie nowe technologie, które powstają, to one mają na uwadze. Zresztą przepisy też narzucają. Nasz fundusz jest małym funduszem, jesteśmy jednym z najmniejszych funduszy, natomiast myślę, że radzimy sobie nieźle, jesteśmy zawsze w czołówce, jeżeli chodzi o obsługę, o wszelkiego typu rankingi, No to mnie też cieszy. Wczoraj mieliśmy takie spotkanie z ministerstwem i z Narodowym Funduszem, gdzie w pierwszej czwórce jesteśmy. Jeżeli chodzi o wszelkie sprawozdawczości i obsługę czystego powietrza, to tak jak pani pytała, jaka satysfakcja, to też jest satysfakcja, że pracownicy, bo przecież nie ja jako prezes sam, tylko pracownicy Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska są bardzo dobrymi pracownikami i wypełniają te swoje zadania w sposób naprawdę wzorowy. Także nasze województwo jest, ja powiem tak, mam mało pieniędzy, bo mam tylko 8 milionów, czyli nie, to, co inwestujemy w ochronę środowiska, powoduje, że te opłaty spadły z 14 milionów na 8 milionów.
No jest to osiągnięcie.
Inne województwa mają 60 milionów i więcej, no czyli więcej tam jest jeszcze do zrobienia. Natomiast fundusz spełnia swoją rolę i taka jest też droga, że jak inwestujemy, to później tych kar jest mniej, opłat jest mniej i to powinno nas cieszyć.
Świetnie. To już tak na zakończenie chciałabym zapytać, co taki zwykły obywatel może zrobić, żeby utrzymywać albo pchać do przodu ten rozwój ekologii u nas?
I to bardzo dobre pytanie, a ja odpowiem bardzo tak prosto. Edukacja ekologiczna. Nie tylko dzieci, bo dzieci wiedzą, ale edukacja dorosłych.
Mhm.
My ciągle mówimy, no wiadomo, już każdy wie, ten niebieski pojemnik, żółty pojemnik, dzieci to już wszystko na pamięć wiedzą, ale u dorosłych jeszcze trzeba tej edukacji sporo myślę, zrobić i wtedy, jeżeli będziemy mieli taką świadomość, bo to musi być świadomość taka powszechna, że jednak te śmieci, ten plastik, to wszystko jest ważne, żeby trafiało do recyklingu.
Mhm.
Już znamy to słowo. Wszyscy już potrafią powiedzieć, co to jest.
No tak.
No ale jeszcze przed nami, myślę, dużo takiej edukacji, nawet z tym czystym powietrzem. Są pieniądze, wiele osób się boi podejść do tych pieniędzy, no bo nikt nic nie daje za darmo podobnoż.
Mhm.
To są za darmo pieniądze, dlatego dzisiaj idąc do Państwa, to cieszę się, że mogłem troszeczkę powiedzieć o czystym powietrzu, o tym, że jednak można przyjść, można się dowiedzieć do nas, drzwi są zawsze otwarte i nie bać się. Jeżeli są programy skierowane dla ludzi, to korzystać z nich. To są programy, pieniądze różne, bo to są i europejskie. W tej chwili mamy w Funduszu Modernizacyjnego, to są polskie pieniądze. Bo ten program się składał tam z wielu elementów i raz był Feniks, raz jest KPO, raz jest... To nie ma znaczenia dla zwykłego człowieka. Pieniądze są, czekają, trzeba tylko podejść, trzeba złożyć wniosek. Oczywiście trzeba spełnić warunki, które są opisane w programie. Ja zawsze mówię, zacznijmy od czytania programu.
Mhm.
Przeczytaj program, żebyś później nie miał pretensji, że czegoś nie wiedziałeś. Albo pytaj.
Mam nadzieję, że po tej naszej dzisiejszej rozmowie będą mieli Państwo jeszcze więcej chętnych na te dofinansowania. A ja Panu bardzo dziękuję za tą pouczającą rozmowę. A Państwu przypomnę, że gościem dzisiejszego Lubuskiego Studia, moim i Państwa, był Pan Mirosław Glaz, prezes zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Zielonej Górze. Bardzo Panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję Państwu.